Gdzieś pojechałem na pierwszy trening, zobaczyłem, że jest fajnie, że jakoś odnajduję się w tym i stwierdziłem, że zostanę i, i też jakby zdania trenerów potwierdzały to, że mogę coś w tym osiągnąć. Na pewno najbliższym planem na przyszłość jest dwudziestego piątego wrzesień i rozpoczynające się w Bytowie Mistrzostwa Polski. Tam celujemy tylko w złoty medal, jednak jestem faworytem już dużym, bo mam brązowy medal na Mistrzostwach Europy, jadę tam tylko po jedno, a no na przyszłość jeszcze zobaczymy, ale na pewno celuję na amatorstwie w złoty medal na Igrzyskach Olimpijskich.
Początki wyglądały tak, że syn sobie y, sam wymyślił, że chce trenować sport. No i najdłużej trwało przekonywanie nas, żeby go y, dowozić na, na, na treningi, bo klub jest oddalony o pięćdziesiąt kilometrów od naszego miejsca zamieszkania. No i jak żeśmy raz zawieźli, także już tak zostało i, i trwa to już teraz czwarty rok z rzędu. Jak widać, opłacało się, jesteśmy zadowoleni, dumni oczywiście jak najbardziej. No i dalej ponosimy ten trud i, i, i te wyrzeczenia tutaj z tym wożeniem syna na treningi.
Cieszy, że kolejny młody mieszkaniec powiatu tureckiego rozsławia nas nie tylko na arenie ogólnopolskiej, ale można powiedzieć europejskiej. Bo naprawdę trzecie miejsce na Mistrzostwach Europy jest to wydarzenie bez, bez precedensu po prostu. Także wielkie gratulacje, no i nadzieja, że ta kariera będzie tylko rozkwitać.
W progach tutaj mojego gabinetu Starostwa Powiatowego w Turku zagościł młody mistrz, młody zawodnik, bokser z gminy Przykona razem z tatą, a wielki sukces, bo zdobywca brązowego medalu na Mistrzostwach Młodzików w boksie w Turcji. To było w okresie chyba coś latem, w połowie sierpnia. I to duma rozpiera, że mamy następnych młodych sportowców z powiatu tureckiego tak utalentowanych.